Hejka widzowie, trzecia część z Toki Boki. Mamy Toki Boki. No ale z moją taką boką. Jezu, jakie to głośne. Dobra, zostawimy sobie tyle. Ojejku, znajdziemy twoją mamusię. A jak masz na imię albo na nazwisko? Na imię mam Marysia. O, a na nazwisko chyba miałam palec. Dobrze. Halo, przepraszam. Czy ktoś tu jest mamą jakiejś dziewczynki, Marysi? Halo? Marysi? Zna pan Marysię? Tak. W myślach babcia. Pewnie usłyszę, jak pytam, a co jeśli to nie jest jej wujek albo tata? A może brat? Nie. Zapytam, jak mam nazwisko. Zaraz, to też mógł usłyszeć. Zapytam się Marysi. Marusiu. Tak? Czy znasz tego pana? Tak. Wujek? Marysia. Gdzie jest twoja siostra? Nie wiem. Chodź. Chcesz lizeczkę? A. No. Dobrze, co by kupić? Zaraz. A ty gdzie znowu? No czekaj, wypłacę tu pieniądze. No dobrze. A no to kupię ryż. Dzieci je uwielbiają. Płatki są mi niezdrowe. O, orężatka. Chleb koniecznie kupię.
No, może zostawię trochę tego chleba. Kawa. Nie, mamy kawę w domu. Może jednego lizaczka. Mleko. O! Jajka. Przydałoby się, bo nasze kury dzisiaj nie zniosły jajek. No, dobrze. O, może jednego na spróbowanie. No. Oj. Dzień dobry. Dzień dobry. W myślach babcia. To jest mój były. Ojejku. Dobrze. W myślach pan. Zaraz, przecież to jest moja była. Dobrze. Czy ma pani na imię Agnieszka? Tak. A czy pan ma na imię Roman? Tak. Roman? Agnieszka? To naprawdę ty? To naprawdę ja. Niesamowite. No to dobrze, ja proszę tu jajka. Oj, dobrze. Proszę jajka, rogalika. Po skasowaniu wszystkiego. Tak, dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. A to lizaczek to dla wnuków. No, oczywiście. A może dwa cukiereczki? O tak, idealnie. Tylko że już nie mam rąk. Kochanie! No co? Weź od pana tutaj trzy cukiereczki dla dzieci. To schowam do portfela. Już mi się nie zmieści. Dobrze. No proszę. A, dobra, muszę mieć jeszcze miejsce na pieniądze. Oj. Poproszę jeszcze tutaj te dwa. Dobra, do portfela dodam.
No i dziadek zje cukierki. O, jak to się tutaj używa? Ojejku, ile pieniędzy poleciało. No, przyda mi się trochę. No. No to już możemy iść. Po co wzięłaś jajka? Przecież mamy naszą kurę. No tak, ale przecież ona nam dzisiaj jajek nie wniosła. Ach, no tak, racja. Może grzyby? Och, chętnie bym wzięła, ale chyba nie dzisiaj. To my weźmiemy ten koszyczek, dobrze? Dobrze. Och, jak się zmęczyłam. No to jeszcze ten nawóz weźmiemy. Dobra, no i do koszyka. Proszę, wszystko się zmieściło. No dobrze, no to chodźmy. Ach. Oj, pięknie jesteśmy. Ach, w końcu. O dzieci się bawicie. Babcia! Dziadek! Głodni jesteśmy. Och, no dobrze, zrobię wam coś. Dziś, droga mamo, droga mamo, chcę bigosik, chcę bigosik, chcę bigosik, bo dostałem go za mało, za mało, proszę daj mi ten bigosik, bo dostałem go za mało. <laughs> A co to za piosenka? A taka fajna. No dobrze. Babciu, to mi się przyśniło. Taka piosenka ci się przyśniła? Oto może mamusia ma ci bigosik zrobić? Tak. Ojeju! Zostawiliśmy kurczaka na gazie. Szybko! Kurczak! Au, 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 au. I cały spalony. No nie, pora to wyrzucić do śmieci. Ojeju.
No i co? Strata, a byłoby takie pyszne spaghetti. A one się spaliło. No dobrze, trzeba się tutaj rozpakować. Tak, to ja położę mleko. Gdzie te mleko dać? Oj, połóż gdzieś na podwórko może. Albo tutaj daj. O, pyszna rybka. Hań, to było dla dzieci na później. Ups. No, to z koszyka jeszcze trzeba tutaj ten nawóz gdzieś wyjąć. I proszę, i proszę. Wyciągnięte. No to koszyczek damy tutaj. O. Ojejku, kochanie, gdzie ten kwiatek dać? Możesz tutaj gdzieś. Oj, troszkę mi się tego nawozu za dużo sypnęło. No. Pięknie, dobrze. Dziadek zjadł pieniądze. Nie jedz pieniędzy. Oj. No dobrze, kładziemy tu pieniądze. I idziemy. Ojejku, jeszcze zasłon nie odsłoniłem. O, oj. No, trzeba ręce umyć. No dobrze. O, jajka tu damy. Tutaj piękne. No, mleko tutaj zaraz wlejemy. To kolejne do wyrzucenia. Ach, to tofu sobie z tym zjem. Taka głodna jestem. No to poukładam zakupy.
To pójdę jeszcze po orężatkę. No to pora jeszcze zarobić tutaj drugą kromeczkę. Zaraz, gdzie ja tutaj? O, chlebek i pero. Talerzyk.
Mamy dżemik. Proszę. O, kalkulator. On chyba był Mai. Zaniosę go. Maja? Oj, śpi. No to ja go tutaj położę. A co to za chrupki? Wyrzucam to. No. A pora kurki nakarmić. O, jak zniosła jajeczko. No. Nakarmię was. Tutaj proszę. No, cześć, dzieci. Cześć, babciu. Macie kromeczki w pokoju. Hej, kromeczki, kromeczki, kromeczki. Wow. No. Kromeczki, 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 pysznie. No to wybierzcie sobie, które chcecie. Ja wybieram lepszą. Hihihihi. Ej. Pyszna posypka mam. Niam, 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 niam. Babciu, czemu ja nie mam posypki? Oj, no bo mi się już skończyła, kochani. O, orężatka, jaka pyszna. Nie wiem. Ser? Pyszny. No i wszystko ładnie poukładane. O, jeszcze mleko stoi. No. Dzieci, a może wam jakąś przyjaciółkę, przyjaciela jakiegoś, trochę kogoś wam zaproszę, co? Nie nudzi wam się tak? No w sumie to nam się bardzo nudzi, babciu. A ty się przebierz, ty nadal w piżamie? No dobra, przebiorę się. Chodź tu, ja cię przebiorę. O, masz tutaj takie ubranko piękne. Ale teraz ładnie wyglądacie. No, jak bliźniaczki jakieś. Chociaż ty jesteś chłopak. Macie No to zaproszę, zadzwonię, tylko pójdę do pokoju naszego. O, dziadek. Dobrze, trzeba skończyć myć te ręce. Dzieci, no dobrze. Tak. No to teraz trzeba pójść na targ, sprzedać te owocki. Kiedy nam babcia jakiegoś kogoś, no. Nie kogoś wreszcie zaprosi. Już jestem, dzieci. Jej, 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 kogo zaprosiłaś, kogo zaprosiłaś, kogo zaprosiłaś? Zaprosiłam wam koleżankę, ma na imię Pola. Pola, tak! Uwielbiam Polę. A ja ją poznam pierwszy raz. No. Tak, a którą Polę, bo mam dwie. Oj, nie wiem. O, czekaj. Zaraz. Tą taką z tymi blond włosami. Ale one mają dwie blond włosy, którą? No tą taką, co się na niebiesko ubiera. Ale obie się ubierają na niebiesko. No tą taką, co... Jejku. No tą taką, co ich mamy jedna. Ma... A, ona... No ta, co ma na nazwisko Pietruszka. A ta! Zaraz, ona... Jaka? A no tak, nie miała na nazwisko Pietruszka. Ona miała na nazwisko Listek. No właśnie, babciuś mi już tak mówi, że już w ogóle zapomniałam co jak. No to przyjdzie za... A, przyjdzie za 15 minut. 15 minut! Jeee, to tak dawno jest długo. No ale przyjdzie. 15 minut później.
Dzień dobry. O, dzień dobry. A pani to zapewne babcia, tak? Tak, tak. Proszę tutaj Polci dać. A gdzie oni są? Chodź tutaj, Polciu, ja cię zaprowadzę. Tutaj jest Lenka i Tymek. A kto to jest Tymek? To jest mój brat i zaraz ci go przedstawię. Ma tyle samo lat co ja, i 5. No, to my może sobie pogadamy. Tak, dobry pomysł. No, to. Ale super! Bardzo! I daj mu usiąść na krzesło. Nie, bo gr. Dobra, to chodźmy. Chodźmy, będziemy się bawić w tą super zabawę. Jej, chodźmy. Polcia. Jej. Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Dobra, w co się bawimy? To kto jest księżniczką? To może ty, okej. To ja będę księżniczką. Dobra, to ja jestem księżniczką. Dobra, to ja będę rycerzem, to ty musisz być smokiem. Okej, będziesz pilnował wieży. Pilnował. Ty masz to. Ja się ubieram. I składam mojemu koniowi. O, nie, nie. Ty masz to i biegnę. Tu, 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 tu. Oj. <laughs> Tu, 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 tu. A masz. Otworzę. Jas. Ja. A, pomocy. Aha. Chodź, księżniczko, masz kwiatka. Jej! Jedziemy na moim białym rumaku. Tu, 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 tu. Fajna była zabawa. No, to już możesz iść. Okej. No, to w co się teraz pobawimy? No nie wiem. A może się pobawimy? No, świetnie. Znowu mikrofalówka mnie obudziła.
Dobra. No to muszę się już ubrać, bo nie będę już cały dzień spać. Chociażbym chciała pościelę sobie. No dobra. A wy co robicie? Wymyślamy sobie zabawę. Może się pobawimy w chowanego. Okej. To kto liczy? Ja, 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 ja. Tutaj będę liczyć. Raz, dwa, trzy. Dobra, to ja z wami się będę bawić. Nie wiem, gdzie się ukryć. Boże, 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 pomocy, gdzie się ukryć? Babciu, gdzie ja mogę się ukryć? Możesz za tamtym drzewem. Okej, dobra. O, tam pójdę. Dobra. Nie, gdzie by pójść? O, już wiem, tam pójdę. Jest, jestem ukryta. Dobra, to <laughs> ja idę tutaj. O nie, już wiem, gdzie się ukryję. Za tym. Tak, tutaj tamto. O nie, to będzie słaba kryjówka. Już wiem, za tamtym i się schylę. Dobra. Jestem schowana. 10, szuka. Gdzie wy możecie być? A po część czwartą dajcie mi dużo lajków. I widzimy się w trzeciej, czwartej. Pa, pa!